Jak widzicie, już jestem gotowy. Przełączyłem sobie na normalu, bo budowałem tą szklarnię na poziomie peaceful, żeby się dobrze wyrazić. I szukamy trawki. Gdzie jest? O, już zachodzi. No, to idziemy. Łóżko wziąłem, żeby nie czekać całej nocy. Tam jest wycinka drzew. Fajnie, nie? <laughs> To będzie z... Jak to się będzie nazywać? W poszukiwaniu oryginalnego Minecrafta. <laughs> I co mi muczysz? A, i jeszcze tam... Tam jest ta góra. Taka fajna, śmieszna. O! O, wilk, ale nie mam kości. Dobra, idę spać. Zakopię się w dziur... W dziurze się zakopię i idę spać. O. Idziemy spać. A, za małe to. Pcha w trumnie. No jak? No. W poszukiwaniu oryginalnego Minecrafta. Ała! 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 Nie! Nie! Co ja mam zrobić? Kurde. Oh man. O lol. Gdzie ja się pojawiłem? O lol. <laughs> Sorry za to o lol, ale... Kurde. <laughs> Mnie to może... Mnie to niepokoi, ale też mnie śmieszy. A, bo zniszczyłem tamto łóżko, dlatego... Mm. Na pewno morzem. O kurde. O lol. Ja nawet nie wiem, gdzie iść. Idę tak na czuja. Bo na pewno w wodą ten ktoś nie płynął. Chyba raczej szedł w tą stronę. Na wschód. O lol. <laughs> No, odcinek mamy z przygodą. Ale... O lol. A, drzewo. O, śnieg będę mieć. Tylko ja tu... Żeby mnie tu creeper jakiś nie wystraszył. I to zaraz będziemy w domu. Chyba. Na choince. Ale, ale fajnie. Chcę moje itemsy. Nie wiedziałem, że tak będzie. Ja to po prostu wiedziałem. No, tu... O. No, nie. Nie. Ja tego miejsca nie pamiętam.
O, jest trawa! Ha, ha, ha! Ale... Daj nasionko, chociaż jedno. Oje. Ha, jak widzicie, znalazłem trawę. Ale domku nie znalazłem. Nie, jak się... Nie, ta trawa mnie... Z kursu. Nie, kurde. Gdzie jest mój dom? Nie. <laughs> Wiem, że panikuję, ale... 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 Ale nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, użyję kartografera. <laughs> Bo mam. Idziemy w tą stronę. Nie ma bata. Kurde, jakbym był tam tym gościem, co wybudował tą chatkę, to bym się znalazł raz, dwa, a tak to... Nie, ja nie miałem blisko gór ze śniegiem. Nie, to bardziej bym musiał iść. Nie, wejdziemy na tą górę i jak nie zobaczę domu, to normalnie się wkurzę. Jak na pewno zauważycie te lagi, to na pewno się świat gene- generuje. Kurde, bym musiał... O lol. Ale lag, ale lag, dobra. No, no lol. Nie, gdzie jest mój dom? Ludzie. Okej, nie poznaję tego miejsca. Nie, bo tam się świat generuje, to ja bardziej bym musiał iść w tamtą stronę niż... Kurde, znalazłem jedno nasionko i teraz co? <laughs> Ała. No przecież... O, znowu jakieś lagi mnie atakują. Uuu, Minecraft. Co dzisiaj wziąłeś? Minecraft. Dobra. No wiem, że gadam bez sensu, ale to... Nie! Krowy, pomóżcie mi. Dobra. Tylko... No nie, no. Jeszcze lagi. Jeszcze lagi do tego. I jeszcze sosik. Poproszę. Zaraz wyłączę nagrywanie i wejdę w kartografa.
O, glinę znalazłem. <laughs> Bła. O, największe złoże gliny, jakie znalazłem. Ale to mnie nie cieszy. Bardziej mi się... O lol, znowu lagi. Że tam jest mój dom. Nie, ja takiej góry... A może? Kurde, teraz. Ej! Czy to nie jest taka sama mapa, jak z mojego poprzedniego świata? Ale rym. O lol. Bo wiecie dlaczego wyszłem z tamtego świata? Znaczy skończyłem ten, grać na nim. Bo on mi się zbugował. Byłem nieśmiertelny. Ale to jest... To jest nie... To jest nierealne. To jest... To w ogóle... Ej, no patrzcie! To jest nie, nierealne. Ja stworzyłem specjalnie nowy świat. A ten mi się wygenerował tak samo. Wręcz identycznie. Bo to na pewno nie jest tamten świat. Poczekajcie, ja wejdę... Pokażę wam. Patrzcie, to jest ten... To jest ten mój świat, w którym się zgubiłem. Kurde, jakie lagi. Dajcie mi pokazać. O, i tu zmieniłem sobie na to U F O. I co? I widzicie? Tak samo nazwałem. I, i wejdziemy w to i... Nie, no to jest nierealne. To jest po prostu... <laughs> Nie, ja w to nie wierzę, nie. Czy mi się ta sama mapa wygenerowała? No jak widzicie, U F O. O lol, U F O mi się... O, zobacz tam. Tam U F O, ale patrzcie, to jest ta sama mapa, ja wam to pokażę. Patrzcie, to jest ta sama mapa, tylko niech mi się świat zgeneruje. O lol, patrzcie. To jest to samo! Nie! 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 To jest nierealne. To jest po prostu nierealne. Mój dom, no. No i U F O. Ale to jest nierealne!
Nie! Patrzcie, tu są inne światy. To jest ten, patrzcie. Przyjrzyjcie się dobrze tej górze. Jest wodospad. Tutaj takie same, tutaj stoi mój dom, nie? Tutaj jest most i tutaj jest tak samo. Identycznie, ta góra jest tak samo, to wszystko jest tu samo, tylko że tam, tylko że tam nie mam mojej bazy. I teraz, po, i teraz wam pokażę. Patrzcie, wchodzimy w to. Ale się nagadam. Jaka moja teoria? Ej, no tego chyba jeszcze nikt nie widział, żeby, żeby świat się tak samo zgenerował. Ja to mam pecha. No patrzcie, identyczne! No patrzcie, no. No jak mi nie wierzycie, obejrzyjcie sobie ten film jeszcze raz. Patrzcie, tam jest ta jaskinia z creeperami. Co na początku było. Przeklęte. Ta mapa jest przeklęta. Patrzcie, to jest to samo. To wszystko jest to samo. Wszystko. Wszystko, tylko że tutaj jest most. A tam jest gdzieś U F O. No. Nie, ja nie wytrzymam. To jest to samo. Jak, jak yy, obejrzyjcie sobie początkowe filmy, to jest wszystko tak samo. Nie, to jest nierealne. Nie, nie, jeszcze tam podejdę. Tam Herobrine siedzi. Ale nikomu się nie zdarzyło, żeby taki sam świat się wygenerował. A mi się taki sam wygenerował. Tylko że miał taką samą nazwę. Lol. Ej, nie, nie, no to jest niere... To jest po prostu nierealne. Patrzcie. Tu to drzewo było. Tu jest ten wodospadzik, patrzcie. No i... Nie. To jest nierealne. Patrzcie. Jeszcze raz wam pokażę. Nie no, ja nie mogę. Ej, no to jest niemożliwe. A się nagadałem. No i patrzcie, tu wszystko jest tak samo. O, kałamarnica. Patrzcie, to jest ta sama góra. Napiszcie mi w komentarzach, czemu to mnie spotkało. No patrzcie, to wszystko jest tak samo, tylko że ten wodospad jest tutaj zmieniony. No patrzcie. Ta góra jest ta sama. I to wsz- No i tu jest jaskinia. No patrzcie. Nie, to jest nierealne, nie. Nie. Mam jeszcze jedną teorię. Jak ta teoria się nie sprawdzi, to będzie... Nie, bo one... Nie, dobra. Nie, ta mapa jest przeklęta. Dobra, jeszcze raz. To jest ta sama mapa! To jest, to jest to samo! Nie, nie. Jeszcze mój dom zgubiłem, to jest takie... Coś mi się... Nie, mamusiu, nie, nie rób mi tego. No patrzcie, to jest to samo! Dobra, wchodzę w kartografa i szukam mojego domu, bo się wkurzę. Dobra, poczekajcie, włączę nagrywanie. Wyłączę, znaczy się. Nie włączę. Wyłączę i zobaczymy. Gdzie jest mój dom? No dobra. No. Nie laguj mi. No. O, ogarnij się. Muszę chyba wyłączyć kartografa, bo... Bo mi się Minecraft nie... To poczekajcie chwilę. A, wyszłem. No, szybciej. Chyba już wiem jakiś... A, teraz mam oryginalne. He, he, he. <laughs> Nie, tak się śmieję. A właśnie, dawaj wełnę. Trzy poproszę. Dzięki. I drewno sobie wrócę. I widzicie, to jest nierealne. A, jeszcze na tego. To dawaj to. Jak widzicie, to jest nierealne. To jest nieprawdziwe. Ale wiem, gdzie jest mój dom, to najważniejsze. Mój dom, muszę się kierować tu. Tam, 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 tam muszę iść. I tam jak jest ta plaża, to muszę iść yy, tak, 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 yy, w tamtą stronę. No, chyba. Wii! Ała! O kurde, jakiś cave. Nie wiem, mnie tu jakiś zombie zajdzie. Ile tych cave'ów tu? Mógł od razu od spawnu, albo od spawnu jest bliżej, ale dobra. Zombie, zombie! Zombie, nie bij mnie. A, w jakimś cave.